Mamy dla Was coś naprawdę wielkiego i imponującego. Przed Wami claas Lexion osiem tysięcy dziewięćset. Jest to zupełnie nowa konstrukcja i w tej chwili jest to największy kombajn, przynajmniej w Europie. Najnowszy kombajn Claasa wyposażono w hybrydowy system omłotu A P S Synflow Hybrid. Składa się on z bębna podającego, bębna młócącego i przyspieszacza oraz dwóch rotorów. Najnowszy kombajn wyposażono w system C M O S Automatic optymalizujący parametry pracy kombajnu w zależności od rodzaju uprawy. Kombajn może być wyposażony w zbiornik, e, o pojemności bagatela osiemnastu tysięcy litrów, e, który może być rozładowywany w tempie stu osiemdziesięciu litrów na sekundę. Maszynę napędza potężna jednostka MANA, e, o mocy siedmiuset dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. E, Dysponuje ona systemem zarządzania mocą. Kiedy niepotrzebna jest najwyższa wydajność, redukuje ją w celu obniżenia zużycia paliwa, a kiedy potrzeba maksimum mocy, za-, zarządza jednostką w taki sposób, żeby osiągnąć najwyższą wydajność, chociażby podczas rozładunku zbiornika. Kombajn może dysponować, e, największym, e, w tej chwili, e, na rynku europejskim, przynajmniej przyrządem żniwnym o szerokości aż trzynastu i pół metra. Kombajn można zamawiać już u dealerów firmy Claas. E, W tej chwili nowa seria osiem tysięcy, jak i serie również nowe siedem tysięcy i sześć tysięcy, do-, dostępne są równolegle ze starszymi kombajnami z serii sześćset i siedemset, a w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym dostępne będą już tylko kombajny claas Lexion drugiej generacji.